Księga Psalmów. Psalm III. Psalm Dawidowy, gdy uciekał przed Absalomem, synem swoim. Panie, jako się namnożyło nieprzyjaciół moich, wiele ich powstaje przeciwko mnie. Wiele ich mówią o duszy mojej: Niemać ten ratunku od Boga, Sela. Ale Ty, Panie, jesteś tarczą moją, chwałą moją i wywyższającym głowę moje. Głosem swym wołałem do Pana, a wysłuchał mię z góry świętej swojej, Sela. Jam się układł i zasnąłem, a ocuciłem się, bo mnie Pan podpierał. Nie ulęknę się wielu tysięcy ludu, którzy się na mnie zewsząd zasadzili. Powstań, Panie, wybaw mię, Boże mój, albowiemeś Ty uderzył w lice wszystkich nieprzyjaciół moich, a zęby niezbożników pokruszyłeś. Od Pana ci jest wybawienie, a nad ludem Twoim błogosławieństwo Twoje. Sela.